Ej, że tu tak ładnie to mnie natchnęło może. I powiem tak, że ja wiem, że ja ten filmik nagrałem taki ostry i dużo ludzi mi o tym mówiło. I to nie jest tak, że ja z tą rodziną to tylko kosę miałem, bo z moją mamą tam to naprawdę było więcej o wiele dobrego niż tego złego, ale ja taki jestem, że jak ja się wkurwię, <laughs> to ja nie przebieram w środkach. No i tak już po prostu jest, że muszę wyrzucić z siebie i wyrzuciłem. I nie mam cały czas takiego agresora, to była chwila. Ja dzisiaj sobie fajnie z mamą porozmawiałem i to jest bardzo mądra, fajna i kochana mama, która mnie wychowała na takiego, jakim jestem człowiekiem, o kurwa. Chociaż człowiek sam się też trochę doszkolił. Ale to jest pięknie. I spędziłem naprawdę fajne życie z tą rodziną. Było różnie, ale ja też chciałem tak, żeby trochę było, bo jestem trochę zadziorny. W każdym razie, mamusiu, ja cię bardzo kocham. I ja już nie będę taki niegrzeczny, bo ja rok czasu już nie chleję. Nic. Tutaj spokojniejszy się zrobiłem. A poza tym artysta to wiadomo, że ma swoje odpały. Grunt, że się nie pije, nie ćpa. Sport uprawia. Jak się człowiek zdenerwuje, to potem umie przeprosić. Nie no, sorry za ten filmik. Znaczy sorry. No sorry, mamo. Dobra, bo się rozkleiłem. Buzia. Ależ to jest kosmos.